Siemandero, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony to oczywiście Herbatnik. Drogi widzu, najlepszy kod Biszkopt, najlepszy kod, stary, no musisz go mieć. A my lecimy dzisiaj, no, no nie wiem w sumie, nie wiem, co tu możemy podziałać. Muszę tutaj sobie zobaczymy. Coś ten, coś tutaj jakieś, coś, coś, coś na nas by nas tutaj, okej, może być. Może być pewnie. Co tam u was, widzowie? Dajcie znać w komentarzach, co tam u was, jak wam minął, jak wam minął dzionek. A, a my zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Ale to chyba nic ciekawego nie było. O, dobra. Dobra, co ja mogę powiedzieć? Chodźmy sobie. Ja ostatnio sprawdzałem ten, yy, naklejeczki. Naklejeczki petarda. Więc przejdziemy sobie do naklejeczek. Ja to nie wiem, czy ja to na buście robiłem? Bo na buście... Nie, nie, nie. Jester, a na buście nie ma, nie ma boosta, czyli nie mogę zrobić boosta. Mogę Jester zrobić. Zróbmy Jester. Hmm, coś red, coś red. O, yes, red, yes, sure. Pewnie. Okej, no ładnie. <laughs> Ładnie. Właśnie ostatnio mi się tak mega spodobało, bo, bo tutaj no dość tak, dość fajnie były tutaj. Jeśli chodzi o, o, o te wlepki. No tutaj clown mi wyskoczył. No jakaś sugestia, że jestem clownem, może tak być. Nie będę dyskutował. Side eye, a nie, to jednak nie side eye. Ale dobra, bo tutaj są co, wave'y tu są. Dobra, a, a tutaj jeszcze był ten. To były. I tu to wyglądało. No chyba better nawet. Nawet better trochę. W sensie jest to bardziej rozłożone. No i proszę, od razu wave, robi wave. Nie wiem, gdzie to ludzie naklejają. Kurde, to jest taki temat, że nie wiem, w sensie ładnie to wygląda, ale no, no kurde, no musiałbym, musiałbym to gdzieś faktycznie ładnie nakleić. W sensie, no, żeby to było, miało jakieś znaczenie, nie? Na pewno są jakieś, y, jakieś ten y, tutoriale, jak to nakleić, ale do czego? Na jaką broń? Do czego? No, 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 tego właśnie nie wiem. Tego właśnie, kurde, nie wiem. Ale tu jest tak okej, no tutaj naprawdę nie mam się do czego przyczepić. Okej. No tego wave'a byśmy chcieli upolować, nie? Albo możemy tego rapida w sumie strzelić, czemu nie? Rapid fire, ty, ile to będzie? sto. No, spróbujmy sto, no. Zobaczmy, czy tutaj coś, jakieś zaskoczenie będzie, czy jednak nie.
No, tutaj żadnego wave'a nie widzę. Energy foil jakieś, ale to, to wiadomo, nic, nic, nic special. Znaczy no w sumie też tutaj cztery, sześć, no tak. No tego wave'a to bym chętnie tutaj przytulił. Tego Ruby. No. Zobaczymy, jak na razie połowa za nami. Połowa za nami. Jest ten jeden Ruby, okej. To akurat spoczko, że jest Ruby. No ale czy będzie jeden Ruby? Strzałeczka, Volt Charge. To, to nawet chyba kiedyś otworzyłem właśnie z tej zbrojowni, ale... Ale to nie było nic jakieś tam ciekawe. No i co, jak to, jak wypadliśmy? Dobrze, <laughs> ej, o dziwo dobrze. O dziwo bardzo dobrze, jakby nie patrzeć. Mój ekwipunek coś ma, ma tutaj, dobra, ej, no to nie jest not bad, no co ja mogę powiedzieć, not bad. Lecimy dalej, Jester. No Lightningu może tym razem, zobaczymy, chociaż tutaj widzę, że już tak, no kiepsko. Tutaj dobrze, tutaj średnio, tutaj prawy button wave, tutaj strzałeczka. Nic. No zobaczcie, ten cały czas ten wave przelatuje gdzieś. No kurde, słabo, dobra, chodźmy do tej jeszcze. Czy ona też nas tutaj tak potraktuje nieładnie? Mogę lightninga w sumie wrzucić od razu. Mustache foil, no to nic, no nic, nic interesującego. Tutaj były dwa te oczka. O, tutaj miło, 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 bo dało dwa. Tutaj też uśmieszek, tutaj kłotek, tutaj kłotek, kłotek. No dobra. No. No co ja mogę powiedzieć? Dziękuję wam bardzo serdecznie za odcinek. Kod oczywiście Biszko, Biscopter. Trzymajcie się i cześć.